Jak rozpoznać Polskę? Chcesz lepiej rozpoznawać świat i stać się lepszym w GeoGuessrze, to koniecznie daj obserwację i lajka na ten odcinek. Ale jak możemy tą Polskę odróżnić od reszty w Europie? Co nam na pewno pomaga, to są słupki. Mamy bardzo charakterystyczne słupki w Polsce, w Polsce, przez co możemy naprawdę bardzo łatwo zgesować Polskę, jak będziemy mieć słupki. Mamy białe um, słupki z czerwonym takim czymś na środku, e, więc są one naprawdę um, bardzo specyficzne jak na Europę. Nie ma takich nawet podobnych w całej Europie. Kolejną rzecz, która jest warta się nauczyć, to są słupy. Mamy bardzo specyficzne słupy, bo są, mają one dziury po, dziury po środku, jak widzicie. I takie mamy tylko w Polsce, na Węgrach i w Rumunii. Ale na Węgrach wyglądają one w większości tak, więc jednak jest trochę różnica między Polską. No a Rumunię da się łatwo odróżnić, bo one są bardzo takie stabilne, te słupy w Rumunii. E, mają one też dziury, ale bardzo, bardzo stabilne są te słupy, dlatego em, w Polsce jednak mamy specyficzne, bo patrząc na te słupy, są one cienkie, te dziury też często właśnie w taki sposób tu się zaczynają, że mamy trochę tutaj um, kamień i potem te dziury się tak zaczynają. Bardzo często tak wyglądają słupy w Polsce. No i po krajobrazu, łącząc te fakty, to tak możemy łatwo rozpoznać Polskę. Kolejną rzeczą, którą nam bardzo pomaga, to są znaki. Mamy raz tu znaki drogowe, które są bardzo charakterystyczne znowu jak na Europę. Mamy żółte tło, czerwoną obramówkę, to jest bardzo specyficzne dla Polski. W Polsce dodatkowo mamy bardzo często podwójne, ciągłe linie, um, czego w Europie mamy raczej rzadko, więc jest to dobra, dobra wskazówka na to, że znajdujemy się w Polsce. Wrócąc do wartościowych znaków, ten znak tutaj dla przejścia dla pieszych jest bardzo wartościowy, bo on w taki sposób tylko jest w Polsce. Mamy podobne w Austrii chyba, e, gdzie mamy um, też linie, ale są to wtedy dwa linie. No i końcówka, taki tip ode mnie, jak regengesować Polskę, więc gdzie dokładnie jesteśmy w Polsce, bo końcówki a tych nazw miast mogą nam bardzo pomagać w Polsce, żeby zgesować, gdzie jesteśmy. No i zacznijmy. Końcówka owo i ewo mamy najbardziej na, koń-, na, na północy Polski, więc tutaj jakby w tym regionie. Mamy dodatkowo ino i yno, które znajduje się najczęściej w tym regionie tutaj w Polsce. Mamy ew, który najczęściej znajdujemy właśnie tutaj, w, jak sobie Warszawę tu zaznaczymy, to właśnie tutaj pod, um, w stronę Łodzi, właśnie tutaj ten region najbardziej um, znajduje się końcówka F. No i na końcu mamy ow czy uf. To tego najczęściej mamy tutaj, zaczynając może od Gorzowa Wielkopolskiego, aż tu całkiem na dół do Rzeszowa, Przemyśl, właśnie w tym regionie dolnym tutaj znajdziemy uf i off. Jeśli Ci się spodobał odcinek, to koniecznie obserwuj kanał, żeby nie ominąć kolejne odcinki i daj lajka, jak Ci się podobał ten odcinek.